Okej, no zdolniacha właśnie spadł, także no jest to przykre. Ale co poradzić. Dobra, i wracamy do punktu wyjścia. Okej, mamy 3 minutki i tyle 3 minutki i tyle minut. No przykre, ale co zrobić? Nie, trzeba poczekać, że oni w ogóle przyjadą, nie? Bo to... Okej, no dwie rzeczy, no niestety, ale obawiam się, że nawet jak oni tutaj trafią, nie? Trafią w ten gzymsik, to i tak może być problem. Okej, numerem 1 będą na pewno... Tylko właśnie, potrzebujemy Hektora dobić tutaj. <clears throat> Pytanie, czy Hektor może nam uciec. Tak, no tutaj to niestety, ale mamy tak umiarkowanie dużo czasu. Okej, kto tu ma RP? Oj. Tak, no oczywiście zbliżam się, żeby mieć większy fokus, no to trzeba się było zbliżyć do ekranu, nie? Okej, może się, ale od krawędzi to może się troszkę odsuńmy, nie? Dobra, jak Hektor tam dojdzie do końca i będą 2 minutki. <clears throat> Najgorzej byłoby teraz nie trafić, nie? Nagle się ruszył. Aż mi FPS-y spadły. Ała. Z plusów spadły nam czasy oczekiwania. Okej, ile oni tam mają rocket launcherów, bo to też jest 3 albo 4. Okej, czy oni mnie tam widzą? Cały czas. Okej, chyba nie mam czasu, żeby tak się zoomować znowuż. Tak jakbym chciał, także... A tak w ogóle to witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, trochę zarobieni jesteśmy. Tak, no najgorzej to widzieć po prostu w tej kamerce tutaj lecącą na nas. Lecącego na nas RPG. Jest to trochę niepokojące. Tak, to prawda. Coś leci do nas tutaj, mam takie wrażenie. Tak, a jakie rzeczy warte uwagi? Przede wszystkim nie ujrzeć tutaj rakiety prosto lecącej na nas, nie? W tym wizjerku, bo to jednak by mogło być problematyczne tutaj, tak jakby jeszcze był jakiś zawodowiec od RPG-ów. Bardzo pan niemiły, jak pan... Jak chodzi o 3 naboje. Okej, odsłonił się. Kurczę, chciałbym tego zdjąć, nie? Ale... Widzicie problematykę tego utworu? Kurczę. No, sterowanie na padzie takie jest. Udało się? Tak. Czy tam ktoś jest? Tam ktoś jest, ale nie bardzo go widzę. Okej, jestem coraz bliżej krawędzi, to mi się nie podoba. Okej, tu naprawdę się nie oszczędzają.
Okej. Pytanie, ile potrzebuję, iloma rakietami muszę dostać. Super jest to, że nie mam już ograniczenia czasowego. Okej, ten jeden najbardziej z lewej nie jest wielkim problemem. Czego nie można powiedzieć o całej reszcie. <laughs> Mam jeszcze tylko 14 ammo. O wow. Okej, ale dostałem po prostu rakiety w mordę, także mogło być gorzej, zapewniam. Trochę mi się odechciało poschodzić teraz do tej krawędzi. <clears throat> Przepraszam teraz, co by tu zrobić? Jestem chyba w miarę bezpieczny, ale... Okej, to mają dwa RPG jak nic jeszcze. Okej, raz. Jeszcze drugi powinien lecieć. Ten. Gdzieś stąd nadlatują jeszcze pociski. Niewiele widać. A, tam, na samym końcu jeszcze jest pajac. Te. Oła. Gdzieś tutaj. Boże, gorzej niż na wojnie. No to nie najlepiej wygląda, nie? Miałem rację. Gdzie pan tam jesteś? Gdzieś tu. Puk. Okej, 2, 3. Bliżej, bardziej nie przybliżymy niestety. Fuck. Co on wraca na to samo miejsce? Strasznie ciężko jest się ustawić z tym. To nie trafi, nie? Nie. Ale nie mamy tutaj wiele amunicji niestety. No co? 2 na 10 prawie. 5 na 6, super. Okej, trzeba czekać aż... Okej, to są jeszcze 3 RPG po prostu. Co jest stanie, jak mi się skończy amunicja? Okej, postawiłem liczyć, że on po prostu stoi i będzie stał. Mógłby pan wrócić tutaj po prostu na miejsce? Tak, dziękuję. Raz. Tam jeszcze ich czterech niby jest, nie? Czyli mam mniej więcej po strzale na każdego. Super. Ała. Dzień dobry, czy tak ktoś jest? Tutaj ktoś jest, ale... Troszkę nie widać. Aha, bo strzela w tą... Strzela w ten filar. Super, super, super. To jest dobra linia? Mam nadzieję. Te poligony tutaj to troszkę szaleją. Troszkę w dół mam wrażenie. Te.
Okej, chyba to nie jest jego kolej. Po prostu, żeby go sprzątnąć. Udało się? Tak. Chyba tak. Jak nie będzie wracał, znaczy, że tak. Okej, gdzie tu szukać reszty? Jeden pan będzie tu na pewno. Tak, widać, że ewidentnie stoimy jeszcze. Nie powiem, nie chcę powiedzieć panu z prawem, bo nie, ale poza zasięgiem. Dobra, 3 na 3. Szósta minuta, my się dalej bawimy snajpera. Okej, to na pewno będzie najbardziej cierpliwa. Osłon? Oj. Strach podchodzi, widzicie? <laughs> Do nich. Tam niestety. Okej, to jest chyba nasze bezpieczne miejsce. On tutaj podbiega, nie? Okej, strzał w kolano też działa. Dobra. Dobra, chyba to będzie. 7 minut strzelania do nich. I teraz druga tura. Jezus Maria, ciekawe co by było, gdybyśmy jakby wyszli z tego ammo do końca.
That was a hell of a tip.
No kidding. With the amount of shit we confiscated, we could have put Lopez away for the rest of his life.
It don't matter. He got taken care of anyway.
What do you mean?
Monroe's just happy Lopez is dead. As far as he's concerned, this case is closed. Hell, if he found the guy who did this, he'd probably send him a fruit basket.
Hello. Hey, Victor. Mira, I'm in the middle of something. What? What? Victor, listen to me very carefully. I don't give a fuck about the drugs. I don't give a fuck about Oruela.
What about Manuel?
Mira, mujer, cállate el hocico. Who did this to my brother?
What about Hector?
Luz, por favor. Okay, you're right. You deal with the Saints, I'll handle the Colombians. If Manuel is behind this, yo le voy a señalar a él porque la familia López somos los más fuertes.
Okej, to kolejny król upadł. Swoją drogą podziwiam za podzielność uwagi. Dobra. Mamy doki dla siebie. Okej, czyli z wują maczetą się będziemy teraz mierzyć. I coś, czego bym bardzo nie chciał, czyli zapisujemy grę, bo nie chciałbym tej misji powtarzać znowu. Okej, saving. Dobra, już się czuję trochę bezpieczniej. Teraz pytanie za 100 punktów, jak zejść z tego dachu? To się wiem, że jest sztuczka, można po prostu biec stąd, prawda? I widzimy się w szpitalu, ale może bym tak spróbował jakoś inaczej. To nie są święci, gdzie już masz jakieś tam supermoce? Typu spadachron na przykład? Spadochron. Spadochron. To wygląda jak miejsce, w którym by teoretycznie można było spaść troszkę niżej.
Sprawdźmy to. Nie bój się, rudzielcu. Tylko się nie ześlizgnij też, nie? Dobra, okej. Chyba się udało. Tak, te barierki swoją drogą, które tutaj będą, też są trochę creepy. Okej, nie, tu już. Te cegły wypadają spod tego. Niebezpieczne. Okej, dobra. Tutaj też to wygląda trochę jak forteca. Panie, nie wiem, który BHP-owiec pan doklepnął, nie? Ale te barierki tu powinny być. Zdecydowanie. Okej, chyba to jest w miarę bezpieczny sposób schodzenia. Tak długo będę miał coś pod sobą. Okej, ale w sumie nie wyszło najgorzej. Tutaj ktoś jakby się denerwował troszkę. Pan policjant! Nie no, sobie nightsticka już mam od was. Przepraszam pana. O, samochód. Dobra. Miałem już prosić, czy by nie chciał wezwać radiowozu, bo zaczął na niego strzelać, ale chyba nie. Wystarczy nam ten pulsar. Znaczy wiecie, radiowóz niby nie zaszkodził, ale... Stęskniłem się tym samochodem. Okej, czyli wujo Maczeta teraz będzie dalej w akcji. Czy tu będzie misja, czy kolejna? Okej, mamy plus 2 teraz. Dobra, plus 2 fortece. To idziemy na misję w takim przypadku. Mamy 3 fortece, jedno odbicie do zrobienia. Okej, czyli jeszcze zostało jedna albo dwie fortece do odblokowania. I będziemy mieli chyba komplet. To była bodajże piąta misja. Wow, ile tutaj mamy. Ej, jakie mamy ładne samochody. Nice. A ja się jakimś semi-magiem rozbijam. Kurczę, coraz bogaci ci święci się robią. Ja sobie pewnie jeszcze 3 albo 4 misje tego pułku, więc pewnie znowu jakieś 4 odcinki do końca. I widzimy się w epilogu. No troszkę dziwne uczucie, że już wiemy, że jesteśmy w sumie to za połową prawdopodobnie. Nie, że ta seria powolutku będzie zmierzała ku końcowi. W ogóle napiszcie, nie? Czy chcecie może jakąś kontynuację, jakieś życzenia. Chociaż może życzenia to nie, no bo tutaj wiecie, nie będę grał w coś pewnie, na co jakoś bardzo nie mam ochoty, albo coś, co mi się nie podobało. Ta gra bywa irytująca, nie? Ale mimo wszystko daje to sporo frajdy. I nie mówię o strzelaniu. <laughs> Aj. Oj, trochę się rozklekotało to tam. Tak ogólnie to dobra gra po prostu jest, nie?
Dear God!
Bogu jeleni. Straszne. O, będę szczery, myślałem sobie o pewnym point and clicku.
I thought you'd never ask.
Pewnym starym point and clicku, którego chyba w tamtym roku wyszedł remaster, nie każdy o tym pamięta. Mianowicie Blade Runner. I bym pokombinował, jak to zrobić, żeby odpalić sobie tą oryginalną edycję. Tak, bo mam jeszcze tą płytową. To co prawda niestety nie tego Big Boxa. Może jakby się kiedyś udało go ogarnąć, to czemu nie?
I can't believe
Okej. Uwierzmy, że będziemy mieli po prostu inny samochód.
Ale ten Blade Runner jest jakby trochę kusi, tak? Bo po pierwsze ja nie miałem zbytnio ochoty, jakby, może nie tyle ochoty, ale po prostu nie zebrałem się do tego, żeby w końcu sięgnąć po stary komputer. Ale może, może, może. Tylko że tam jest ta wada, że jakby Blade Runner był używany kiedyś jako forma sprawdzenia naszego poziomu angielskiego, a ten stary Blade Runner nie ma napisów. W remasterze owszem, dodali napisy, ale jakby to powiedzieć, udało się zrobić brzydszy remaster gry, która ma 20 parę lat. <laughs> Cóż, bywa i tak. Zresztą pewnie są jakieś mody, nie? Także to jest do rozważenia. No teraz do sprawdzenia jakby jakości angielskiego, nie? To Dangan jest fajny.
So this guy's the mouthpiece for the Colombians, huh?
Danganronpa.
And he's in town.
Ale wróćmy do tego.
Yep. Interesting.
Dex myśli.
We've taken out one of the Carnales' legs. We smoke this guy, and they're crippled for good.
Yeah, and so are we. We kill Orejuela, and the Colombians will be all up our ass. Let's figure out what his game is first, and then we'll decide what to do. You know where he's at?
Yeah, well, I'd start with the strip clubs.
Cool. All right, man. Let's go buy this drug lord a lap dance.
Nie jestem pewny, czy jakby zdjęcie jej, akurat jego, to jest jakieś takie super. W sensie, jak ktoś się może ucieszyć z tego powodu, nie?
Let's go swing by the strip club and wait to see who shows up.
I powiem macho. Okej.
When we get to Manuel, just let me do all the talking, all right? I'd hate for us to fuck things up with the Colombians because you said some crazy shit that pisses them off.
Stupid drunk!
Czekaj, czy ty, Dex, miałem ci pochwalić, że jesteś chyba najbardziej myślącą osobą tutaj w całych Saintsach, ale nas posądzasz o gadulstwo.
With Hector taken out, his brother Angelo is probably calling the shots. Lucky for us, he doesn't have his shit together.
Nas!
It'll probably take him a while before he's got the crew organized enough to make a move on us.
Dobra, może jest po prostu zapobiegliwy, taką miejmy nadzieję. Czy to jest coś szybszego niż to, co mamy? Znaczy szybszego raczej nie, ale pewnie się mniej dymi. Czy jest może po drodze jakiś mechanik? Jest, dobra. Myślę, że nie będzie miał żadnego problemu z tym, żeby naprawić samochód, w którym siedzą dwie osoby. No już, prawda?
If and when Angelo finally steps, he's gonna send Victor to do the job.
Tak tam poprawki blacharskie, trochę wydech uszczelnić.
Now, I know you think you're all badass and everything, but trust me, Victor ain't no joke. You run into that asshole, you better make sure you got some serious backup.
Dobra, okej. Czyli potężnym Wiktor jest. Tak też myślałem niestety, że Wiktor może być największą bronią tutaj i ja bym powiedział nawet, że podejrzewam, że to on przejmie interesy Angela, bo my go gdzieś ciągniemy po drodze. No ale zobaczymy. Wiktor znając życie jest bratem poprzedniego bossa. Mówię jakby o ojcu Hektora, którego zdjęliśmy w poprzedniej misji. Tak bym podejrzewał przynajmniej. No wiecie, no to są interesy rodzinne, nie? Chyba że po prostu był jego, to się chyba ładnie nazywało ślinorękim, tak?
Nie jestem pewny. W sumie wrócimy sobie do Ojca Chrzestnego. Może jest jakiś pomysł? Ciekawe, czy mają jakiegoś fajnego audiobooka. Tak, lubię czytać też książki jakby fizycznie, ale jakby to powiedzieć, jeśli pracujemy przed komputerem, nie, no to niekoniecznie chcemy jakoś specjalnie nadwyrężać sobie wzrok. W związku z czym, czy w podróży, czy podczas prowadzenia samochodu, audiobooki czy słuchowiska są genialną rzeczą. Nie dość, że człowiek przeważnie jeździ spokojnie, nie? I nie do końca chce wysiadać z tego samochodu. No to jeszcze czuję się lepiej, nie? Okej, błagam, nie skręć we mnie, dziękuję. Tak troszkę zbaczamy z tej trasy. Okej, byleby się nie zaczęło dymić. Jest niby wóz policyjny, ale nie, spróbujemy go naprawić. Mam nadzieję, że mamy dostęp do niego podczas misji. Znaczy, fu, do warsztatu. Tak, super. Tak, tak. Okej, 500 minus. Myślę, że jest w porządku. Okej, chyba tam była informacja, że nie możemy sięgnąć do garażu podczas misji, co jest w sumie zrozumiałe. Chociaż nie do końca. Takie 3 lata poczekamy sobie, nie? Dex będzie patrzył, jak on tutaj zostaje tym mechanikiem. Dex nauczy się mechaniki, zajmie się porządną robotą, a nie jakimi gangami. To mogło być interesujące. W sumie wiemy, że ta gra miała tam kilka wersji misji. Kilka cutscenek po pierwsze. Jestem ciekawy, gdzie jeszcze, nie? Ci tutaj po prawej wyglądają też trochę podejrzanie. W trójce były te takie ustawki niby. Ustawki gangów chyba na tej zasadzie się przejmowało to. Znaczy nie chyba, ale tam bym podejrzewał, że tam coś się podejrzanego dzieje, nie? Jest taka grupka osób do walki. O, nie chciałem tego, hamuj. Panie. Tak, skręcanie podczas odpalonego nitro jest troszkę uciążliwe, powiedzmy. Żeby nie powiedzieć ograniczone. Tak, no dwie osie skrętne byłyby super, ale no nie można mieć wszystkiego, nie? Ech, typowy lewy pas. Przypomnę, że znajdujemy się w grze, której obowiązuje ruch prawostronny. O, wypadek. Znowu. Ech, jak się pije, to się nie prowadzi. Kochany Steelport. Ej, w sumie jak na grę z 6 roku, to jest bardzo ładny widoczek tutaj. Postarali się. Chociaż mam wrażenie, że efekty deszczu, które mieliśmy w poprzedniej misji, trochę z nader przeciążają jakby nie tylko jakby system, ale i cały silnik. Myślę, że jakby to im troszkę nie wyszło.
Okay, let's sit tight. Manuel should be here soon.
Super, wcale nie wyglądam podejrzanie stojąc na skos.
Nadie cruce los carnales!
Fuck the Colombian, we gotta get out of here.
Aha, mam je zgubić. Okej, take me to church. Czy ja muszę tędy lecieć? Nie, równie dobrze mogę na wprost. Więc to będę fanem tej opcji.
Fucking with the Saints now!
Jeśli oni będą szybsi niż kuźwa ja z nitrem, nie, to oni mnie doganiają.
Okej, nie mam go zabijać, mam uciekać. Jasna sprawa. Oj. Okej, tutaj winkiel. No, tak myślałem.
He's still coming.
Przestańcie, no.
Not this again.
Te pancerne, gdzieś będzie zakręt na pewno. Okej, tutaj, żeby się go nie władować w jakiś dziwny krawężnik, będziemy mieli kolejny zakręt, tak. Okej, coś on też się wbił na szczęście. Ale ewidentnie są systemy, które nas spowalniają albo ich przyspieszają, w sensie tak jakby wyrównanie szans, tak jak w ścigałkach tych nowych. Nie jestem fanem tych systemów, nie? Bo jeśli ktoś idealnie przejedzie trasę, nie popełni żadnego błędu, nadal robi go ktoś, kto tutaj powiedzmy, że chyba mogę dociągnąć do kościoła swoją drogą.
What does it take to stop this guy?
Ten. Albo i nie. Gość, który popełnił na przykład 6 błędów, nie i miał więcej szczęścia, tylko dlatego, że system na to pozwala. No to jest porąbane. Okej, no taki był zamiar. Nie lubię tych skrzyżowań. Znaczy, zakrętu, przepraszam. Dobra, no znowu się zaczynamy dymić, to już jest chyba trochę tradycja tego samochodu. Okej, nitro i zakręty. Lubię. Czasami brakuje naprawdę tutaj, będziemy zaraz w lewo skręcali, nie? Tak. Czasami naprawdę tutaj brakuje systemu typu pasek zdrowia. Wiecie co, myślę, że mamy je zgubić, tak?
Easy?
Są zgubieni. Działa. No przecież mnie nie ścigają, jestem sam.
Nice driving. You saved our ass.
Ta gra momentami jest uciążliwa. Okej, nowa misja. Okej, i mamy kolejną misję. Oczywiście najpierw żeby innego jak save. Okej, 20 minutka. Poprzedni odcinek był trochę dłuższy pewnie. Także może wyrównamy sobie tutaj. Było w porządku, mam takie wrażenie. Chyba że mam coś do zrobienia tak na szybko jeszcze tutaj. A, to jest nudne. Nie, nach. Wyłączmy sobie muzykę. A, to tamci jeszcze strzelają. Okej, dobra, i z tego zadymnego samochodu po prostu was pożegnam.
Album exclusively Horace Eddie with limited.
Także dzięki wielkie, że byliście. Mam nadzieję, że się oglądało całkiem przyjemnie. Nawet te pierwsze 7 minut próbowania usnajpienia ich. O, musimy zainwestować tanków, nie tak swoją drogą, tak patrzę po tej pierwszej kascence z wczorajszego odcinka. Mhm, zdecydowanie. Dobra, dzięki, że byliście i miłego dzionka wam życzę. Do zobaczenia. Hej!